Cześć, z tej strony Nikolas i przyjechaliśmy sobie na Copart w Hartford z firmą Samochód z U S A. Jak zawsze przyjechaliśmy na niego tym oto właśnie Scionem F R S-em i a, będzie coś właśnie na temat tego Sciona w dzisiejszym odcinku i a, na temat innych samochodów, z racji tego, że samochodów nazbierało się tutaj od groma, a to za sprawą huraganu Ida, który nawiedził Stany Zjednoczone i jakby tutaj, e, wschodnią część Stanów Zjednoczonych od południa, tutaj po północny wschód. No, wyglądało to czasami dość dramatycznie, ale dzięki temu mamy dosyć mnóstwo samochodów do oglądania i to wszystko za sprawą podtopień, gdzie, e, tak naprawdę padało tutaj niemiłosiernie już nawet wcześniej, od początku lipca i, e, nabierało to wszystko na sile, aż w końcu wszystko nam tutaj pozalewało. Jest tutaj mnóstwo samochodów właśnie pozalewanych. Wiem, że niestety czy stety do Polski takie samochody nie są zbyt często chętnie sprowadzane. Związanymi z sprawami urzędowymi jest ciężko po prostu czasami takie auto zarejestrować i dopuścić do roku w Polsce. Wracając do meritum, jest tutaj po prostu mnóstwo samochodów, także powypadkowych, jak zawsze, i to wszystko będziecie mogli zobaczyć w dzisiejszym odcinku, jakże i w kolejnych. Także zapraszam do oglądania i lecimy sobie na Copart. A więc mamy przed nami nasze pierwsze auto, jest to Audi R S siedem dwa tysiące czternasty rok. Przepiękna maszyna w pięknym kolorze, jak widać, e, z zewnątrz. Niestety tu już mamy pierwsze oznaki chyba jakiejś szkody. Co to za szkoda? Jest to szkoda powodziowa, czyli po prostu auto było zalane po, po potężnych tutaj powodziach w Stanach. Strasznie tu śmierdzi, jak widać wszystko jest uwalone. Siedzenia też są strasznie uwalone, strasznie tu śmierdzi, aż mi okulary parują. Środek pięknie wygląda, piękny karbon, jest to Prestige, także wszystko jest w największym pakiecie. Bangalusy, nagłośnienie, ale niestety auto jest zalane, także no, jeżeli chodzi o elektronikę, wątpię, że coś działa. A spróbujemy, ale nie wiem, czy działa, chyba nie działa. Jest okay. Otwieramy sobie maskę. Przepiękne V osiem T F S I. Tutaj już coś drzewa przy baterii. Pewnie próbowali podłączać.
Także to nam się to prezentuje. Silnik nie wygląda na zalany. Jest tu tylko coś małe pęknięcie, jeżeli chodzi o ten plastik. Ale tak nam się auto prezentuje, jeżeli chodzi o hamulce. Także silnik czterolitrowy V osiem z, wiadomo, Quattro z przebiegiem. Czy tu mamy gdzieś przebieg pokazany? Nie, nie widzę przebiegu, niestety. Także tutaj mamy lot number. Piękny taki szary, szary, szary kolor. Szaro-wojskowy, taki podobny do F dwadzieścia dwa Raptor. A więc przed nami dzisiaj Lexus dwa tysiące piętnasty rok R C trzysta pięćdziesiąt F-Sport. A więc auto ze stajni Toyoty, tak naprawdę jest to Toyota luksusowa, sportowa, dlatego piszę F-Sport. Jak widać, piękny biały kolor, pięknie się to prezentuje z tyłu, jeżeli chodzi o tą piękną sportową sylwetkę, ale z przodu ktoś zahaczył, ktoś wymusił. Jak widać, uderzenie poszło, e, po lewej stronie, jak widać tutaj po boku, po drzwiach i na szczęście zatrzymało się chyba tutaj tylko na klamce. Przebieg trzydzieści siedem tysięcy mil. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Mamy taką bordową skórę. Wygląda naprawdę bardzo ładnie, bardzo przyzwoicie. I Lexus jak to Lexus. O, dosyć fajnie, nic tak naprawdę specjalnego, jak to w Toyocie, ale za tą cenę i tak naprawdę jeżeli chodzi o te samochody, są tutaj dosyć bardzo popularne, e, mają swoją po prostu znaną niezawodność, a środek siedzi się tu jak już w prawdziwym sportowym samochodzie. Czarna podsufitka, łopatki do zmiany biegów, łopatki są chyba plastikowe, znaczek F-Sport, czyli jest to ta mocniejsza wersja. I zajrzymy, o ciekawe, chyba się nie da otworzyć maski, ale zobaczymy, jak to wygląda pod maską. Ok, a więc maskę udało nam się otworzyć. Maska nie zostaje na miejscu, także tak się prezentuje silnik. O, maska mi spada, muszę przytrzymać. Jeżeli chodzi o silnik, jest to V sześć, trzy i pół litrowe. Bardzo ładnie wygląda.
I zobaczmy teraz tutaj na szkody. Cała lampa, zbiornik, zakładam na, yy, zakładam na spryskiwacze, ale zobaczymy, jak tam wygląda belka w środku. Widzę, że coś zerw-, zostało zerwane z mocowań tam, ale to chyba belka przednia i możliwe, że cała belka nie została wgnieciona, także nie powinno to źle wyglądać. A zobaczymy tutaj. A belka wygląda dosyć dobrze. Chyba po prostu ta belka zrobiła to, co miała zrobić, czyli, e, jakby przyjęła całe, całe obrażenia na siebie, całą moc i zostały zerwania, zostały zerwane tam śruby po prostu. Także wydaje mi się, że możliwe, że główna belka nie została uszkodzona, rama samochodu. Także zobaczmy, jak ten piękny sportowy się samochód się tutaj prezentuje. Jest to samochód, muszę powiedzieć, że ładny i łatwo dostępny, jeżeli chodzi o klasę średnią w Stanach. Wiem, bo sam miałem taki właśnie kupować. <laughs> Ok, lecimy dalej i zobaczymy, co tam na nas dzisiaj czeka. A więc przed nami przepiękne Porsche dziewięćset jedenaście Turbo S z dwa tysiące czternastego roku z przebiegiem dwadzieścia tysięcy mil. Także tak się przepięknie prezentuje ten oto sportowy samochód z pięknym, z pięknymi alufelgami, z pięknymi hamulcami, bo to też trzeba zaznaczyć, że to auto musi mieć czym hamować. I co ja lubię w takich samochodach, jeżeli chodzi o Amerykę, to że te samochody nie są tak naprawdę mocno jeżdżone tutaj. Z racji tego, że tutaj są duże ograniczenia prędkości i a, po prostu nie ma gdzie nimi przycisnąć i często po prostu takimi autami jeżdżą a, starsze osoby, które lubią kolekcjonować samochody, szczególnie w, tutaj w stanie Connecticut. Jeżeli chodzi o środek, to niestety jest to auto po szkodzie zalanej, czyli po prostu po flood, czyli z-, z-, auto zostało utopione. Czy dużo? Hmm. Możliwe, że gdzieś dotąd, gdzieś dotąd, o, tak jak idzie ta linia ciemniejsza i po prostu wszystko się to tam przelało. Ale środek nie wygląda źle, niestety śmierdzi troszeczkę. Tam już ktoś grzebał przy f-, fuse box. Zobaczymy, jak to wygląda właśnie z tamtej strony. Jeżeli chodzi od strony kierowcy, Tak, tutaj już ktoś grzebał po prostu przy tej elektryce. Nic się nie dzieje. Mamy kluczyk jeden, drugi, trzeci tutaj. Są kluczyki, mnóstwo opcji, jeżeli chodzi o ustawienie zawieszenia, pracy silnika i tak dalej. Charakterystyczny zegar, jeżeli chodzi o Porsche. O, już ktoś się bawił, wszystko wyciągał z tego samochodu. O, myślę, że nawet jest więcej miejsca niż w moim F R S, jeżeli chodzi o tył. <laughs> Piękne wloty, jeżeli chodzi o chłodzenie silnika. Z racji tego, że jest to silnik boxer, wiadomo, umieszczony z tyłu. O, czy możemy sobie otworzyć maskę? Maskę. O, bagażnik. Niestety. Niestety, ale sterowanie bagażnikiem jest przy pomocy guzika, który jest na prąd, a prądu nie ma z racji tego, że auto jest zalane i pewnie jest jakiś inny sposób, którego ja nie znam, żeby otworzyć tą oto maskę bagażnik. Bagażnik. I tak naprawdę tak się auto prezentuje z przodu. Jest przykryte. Otworzymy, zobaczymy. To jest przód. Zobaczymy, czy jest to mokre. Na szczęście jest suche już, ale dobrze wygląda. Ktoś zostawił chyba specjalnie otwarte, żeby nie zamykali. Także przepiękne, przepiękne Porsche. Niestety zalane. Może nawet gdzieś tutaj bardziej było zalane, dotąd. Hmm. Okej, lecimy dalej. Ten utonięty. This one was like completely flat.
Yeah.
Awesome. A więc te wszystkie auta tutaj są po prostu zalane, jak widać mniej więcej. Przepiękne M pięć. Przepiękne Panamera. Tamto auto już w ogóle utopione. Także przykro się patrzy na te wszystkie auta. A więc teraz mamy dwa tysiące dwadzieścia B M W M pięć Base z przebiegiem trzynaście, prawie czternaście tysięcy mil, z silnikiem cztery cztery V osiem M pięć. Mamy lot number i tu mamy Szkodę.
Także ktoś może komuś zarzuciło i się zatrzymało na tyle. M pięć Competition. Tyle się ostało praktycznie z tego tyłu. Opony w dosyć dobrym stanie, ale już nic z nich nie będzie z racji tego, że wszystko jest po prostu pourywane. Zakładam, że piękne hamulce, zakładam, że ze stopu ceramiczno-karbonowe hamulce zakładam. Piękna lotka z tyłu też karbonowa. I muszę przyznać, że kolor też jest bardzo ładny z racji tego, że to nie jest taki czarny ani niebieski. Tylko taki o. Przód też się pięknie prezentuje. A, prezentował. Zajrzymy sobie do przodu. Mamy pomarańczową skórę, a taką brązową z pięknymi sportowymi siedzeniami, z pięknym napisem M pięć. Pachnie jak w B M C. Piękna a, gałka zmiany biegów, kierownica. To wszystko tak jak w B M C wygląda jak w B M C. Nagłośnienie Bowers and Wilkins. Także tak się to pięknie prezentuje, jeżeli chodzi o środek. Także wszystkie poduszki wyszczelone z każdej strony. O, no i tyle się ostało praktycznie z tej B M-ki. Rama. Tutaj belka delikatnie zagnieciona, ale to pewnie tam wszystko poszło w tamtą stronę i wszystko się na tym zatrzymało. Także ta część samochodu na szczęście się dosyć dobrze ostała. Brakuje powietrza, jeżeli chodzi o tą oponę. Małe zadrapania z tej strony, jeżeli chodzi o tej drzwi. Już wspominałem, piękny karbonowy dach i tu możecie pod światłem zobaczyć, że ten kolor jest troszeczkę taki, yy, fioletowy. Jak to wygląda za kierownicy? Pięknie, pięknie, tak jak powinno. Niestety wszystkie poduszki wyszczelone. Także zobaczmy sobie, jak to wygląda pod maską. Maska tutaj zadrapana, cały przód, wszystkie te wstawki karbonowe podrapane. Ktoś może chyba sobie naklejał to. No i mamy ten piękny M-Powerowy silnik. Pięknie to się prezentuje. I wszystko wygląda tak, jak należy.
Także wspominałem, piękne sportowe siedzenia, piękny karbonowy dach, a tutaj mamy lot number. I lecimy sobie dalej. Także tym razem przechodzimy do klasy S U V, a więc mamy przed nami Audi Q siedem, dwa tysiące siedemnasty rok, z silnikiem trzy zero w pakiecie Prestige, czyli największa występująca w Stanach. Jak widać, rozbita tak naprawdę tylko pokrywa od światła z tyłu, ale mamy też wgniecenie. Możliwe, że o, czy to się stało tutaj, czy to się stało gdzieś indziej. O, felgi piękne, dwudziestocalowe, także auto, muszę przyznać szczerze, że wygląda jak nowe, jak na ten rocznik. Choć ja wiem, że się to wydaje, że to jest jak nowy rocznik. Ale w środku już, no niestety, o, wszystko jest zawalone. E, nagłośnienie Bang and Olufsen, jeżeli chodzi właśnie o ten, e, jeżeli chodzi o klasę Prestige. No i śmierdzi tutaj nam trochę. Zobaczymy, czy coś się... Nic się nie włącza, bo nie mamy, z racji tego, że nie mamy e, jumpera. Jeden głośnik to... Nie wiem, czy ten pan nie włożył tego głośnika. Bangalusy otwierane, jak to bywa właśnie w tym modelu. Piękna czarna podsufitka. E, zobaczymy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o tył. Mamy trzy siedzenia i mamy dwa siedzenia z przodu, także jest to auto siedmiomiejscowe. Jest to auto siedmiomiejscowe z potężnym bagażnikiem. Także auto, e, muszę przyznać, że luksusowo rodzinne, jeżeli chodzi o te standardy. Także tak się wygląda. Także tak wygląda z tyłu. Mamy tu jakieś obicie, jeżeli chodzi o ramę szyby z tyłu. Tutaj wgniecenie przy baku. Napis Quattro. Szczerze mówiąc, pierwszy raz to widzę. I zobaczymy, jak to wygląda z przodu. Z przodu to tylko widzę małe wgniecenie, jeżeli chodzi o maskę. Znajduje się właśnie tutaj, ktoś już zaznaczył. Nie wiem, czy będziecie mogli zobaczyć. I muszę przyznać, że auto całkiem przyzwoicie wygląda do wyklepania. Yy. Zobaczymy, jak tutaj. Opa. Otworzymy maskę. Otworzymy maskę i zobaczymy ten przefajnie skromny silnik trzy zero V sześć. Ok. O, ktoś nam zdjął już cover, wszystko zabudowane, jak to bywa przy tych rocznikach. Wygląda ok. Trochę olej zużyty, ale jest ok.
Zamykamy maskę. I tak się prezentuje Q siedem z silnikiem trzy zero, jak już wspominałem, w klasie Prestige, w wyposażeniu Prestige, czyli największa występująca tutaj. I tu mamy lot number. Ładne, rodzinne, luksusowe S U V.